Nowoczesna hala sportowa przy Zespole Szkół Technicznych Siedemdziesiątka oraz drugi etap przebudowy ulicy Kazimierza Wielkiego.
W Płocku powstała kolejna hala sportowa. Obiekt zlokalizowany jest przy Zespole Szkół Technicznych siedemdziesiątka.
Inwestycja, która od pierwszego września będzie służyła uczniom siedemdziesiątki oraz uczniom Szkoły Mistrzostwa Sportowego w piłce ręcznej, która funkcjonuje w siedemdziesiątce, ale także to, co mieliśmy okazję oglądać na zapleczu tej sali, wioślarzom, a więc także i Szkole Mistrzostwa Sportowego w wioślarstwie.
Prace budowlane już się zakończyły, trwa montaż wyposażenia. Lada dzień zaczną się odbiory.
Ciekawostka z procesu budowlanego. Jak spojrzycie Państwo do góry, tutaj są takie bardzo duże dźwigary, na których się opiera ten duży właśnie dach tej hali sportowej. One mają długość ponad trzydzieści metrów i ważą około sześciu ton. I to tak naprawdę był najbardziej skomplikowany proces podczas budowy tej hali.
Na płycie hali sportowej powstały boiska do gry w piłkę ręczną, nożną halową, koszykówkę oraz do tenisa ziemnego. Główne boisko można w różny sposób konfigurować, dzieląc automatycznie przesuwanymi kotarami z siatki na trzy boiska treningowe. Można też w elastyczny sposób zwiększać i zmniejszać widownię. W części socjalnej budynku powstały między innymi szatnie dla sportowców, sala dla ergometrów, pomieszczenie fitness, gabinet fizjoterapii, sauna, siłownia oraz sala do gry w tenisa stołowego. Za realizację odpowiadała spółka Inwestycje Miejskie. Koszt budowy to osiem milionów złotych. Trwa przebudowa ulicy Kazimierza Wielkiego. Wykonawca rozpoczął już pracę na drugim etapie na odcinku od skrzyżowania z ulicą Nowowiejskiego do Okrzei. Aktualnie trwa tam frezowanie nawierzchni. Następnie powstanie infrastruktura podziemna. Wodociągi płockie wybudują nowy kolektor kanalizacji deszczowej oraz wyremontują stary kolektor kanalizacji ogólnospławnej, który teraz będzie przeznaczony na kanalizację sanitarną. Na zakończenie powstanie nowa nawierzchnia ulicy, zjazdy i chodniki. Zgodnie z harmonogramem prace na tym odcinku potrwają około dwóch miesięcy i zakończą się na początku września. Ekstremalny upał towarzyszył rywalizacji koszykarzy w trakcie Mega-Bud Grand Prix Płocka w koszykówce. Zawody na Starym Rynku w Płocku były trzynastym turniejem z ogólnopolskiego cyklu Bosch Grand Prix Polski. Na czterech specjalnie przygotowanych boiskach rywalizowało dwadzieścia ekip z całej Polski oraz jedna z Mongolii. Poziom rozgrywek był bardzo wysoki. Zwycięzcą została drużyna Born to Ball Warszawa. W przerwach między meczami odbywały się gry i zabawy dla dzieci oraz konkursy dla publiczności.
Zaledwie dziesięć tygodni pozostało do czwartego półmaratonu Dwóch Mostów. To odpowiedni czas, aby zacząć intensywne przygotowania i zgłosić swój udział w zawodach. Zapisy już trwają. Do końca lipca opłata startowa wynosi tylko czterdzieści złotych. Start i meta biegu, podobnie jak w poprzednich edycjach, usytuowane będą na Starym Rynku. Malownicza trasa prowadzi przez dwa płockie mosty, wałem przeciwpowodziowym na Radziwiu oraz ulicami Grabówką, Norbertańską i Mostówką. Szczegóły na stronie internetowej. Na zakończenie programu zapraszamy nad Sobótkę. Sezon na kąpielisku już trwa. Miejski Zespół Obiektów Sportowych zaplanował dla spędzających wakacje w mieście wiele atrakcji. Na Sobótce działa już między innymi zjeżdżalnia Anakonda, boiska do gry w siatkówkę plażową oraz wypożyczalnia sprzętu pływającego, sportowego i plażowego. Do dyspozycji są między innymi rowery wodne, kajaki, sprzęt do badmintona, siatkówki plażowej i leżaki. Nad bezpieczeństwem korzystających z kąpieliska czuwają ratownicy. Od kilku dni na kąpielisku działa także sieć bezprzewodowa Wi-Fi.